Apokalipsa dzień po dniu. Jasny jak słońce. W prawej swej ręce miał siedem gwiazd i z jego ust wychodził miecz obosieczny, ostry, a jego wygląd jak słońce, kiedy jaśnieje w swej mocy. Apokalipsa, rozdział pierwszy, wiersz szesnasty. Temperatura powierzchni Słońca, największego obiektu w naszym Układzie Słonecznym, wynosi około pięć tysięcy sześćset stopni Celsjusza. Pewien naukowiec obliczył kiedyś, że aby dorównać jego blaskowi, potrzeba dwadzieścia dwa septyliony dwudziestodwuwatowych ledowych żarówek. Na Ziemi Słońce jest najjaśniejsze w południe, jak opisuje je Jan w dzisiejszym wersecie, jaśnieje w swej mocy. Fizyczny wygląd Jezusa przypominał Janowi światło, płomień ognia, Apokalipsa jeden czternaście, drogocenny metal, wiersz piętnasty, czy słońce. Nasz Zbawiciel jest światłością, pierwszy Jana jeden pięć. W Piśmie Świętym światło jest utożsamiane z prawdą. Ześlij światłość swoją i swoją prawdę, niech one mnie wiodą. Psalm czterdzieści trzy, trzy. Biblia mówi nam, że Słowo Boże jest prawdą. Jan siedemnaście siedemnaście. Ponadto czytamy również: Twoje słowo jest lampą dla moich kroków i światłem na mojej ścieżce. Psalm dziewiętnasty, sto pięć. Jest więc rzeczą właściwą, że Jan postrzega Jezusa jako posiadającego ostry miecz obosieczny, wychodzącym z ust Jego, ponieważ, jak mówi Pismo Święte, żywe bowiem jest Słowo Boże, skuteczne i ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikające aż do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpiku, zdolne osądzić pragnienia i myśli serca. Hebrajczyków cztery dwanaście. Słowo Boże jest obosieczne, ponieważ Bóg, nasz Stwórca, jest ostatecznym sędzią. Jego słowo przekonuje przez moc Ducha Świętego, a nasza odpowiedź na Jego działanie albo odcina grzech od życia, albo grzesznika od życia. Dzieje apostolskie dwa trzydzieści siedem. Słowo Boże jest również tchnieniem Boga, czyli tchnieniem życia. Księga Rodzaju dwa siedem. Jezus powiedział: Słowa, które ja wam powiedziałem, są duchem i są życiem. Jana sześć, sześćdziesiąt trzy. Pismo Święte zapewnia nas, że kiedy dawca życia podtrzymuje cię swoją prawicą sprawiedliwą, nie powinieneś się lękać, bo On cię wzmocni i ci pomoże. Izajasz czterdzieści jeden, dziesięć. W Apokalipsie jeden dwadzieścia czytamy o siedmiu gwiazdach w prawej ręce Jezusa. Na razie jednak zapamiętajmy słowa Biblii. Ci, którzy nauczyli wielu sprawiedliwości, będą jak gwiazdy na wieki i na zawsze. Daniel dwanaście trzy.
Pomódlmy się razem. Panie Jezu, tęsknię za dniem, w którym moje oczy otworzą się, by twarzą w twarz ujrzeć Twoje pełne piękno i sprawiedliwość. Do dalszego studiowania. List do Efezjan, rozdział szósty, wiersz siedemnasty. Pierwszy list do Tymoteusza, rozdział szósty, wiersz szesnasty. Apokalipsa, rozdział dziewiętnasty i wiersz piętnasty.